Przychodzi jąkaty do sklepu i mówi:
Poproszę sie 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 sieski.
Słucham, co podać?
Sie sie sieski.
Proszę powtórzyć, co podać.
Mówi sprzedawca.
Sie sie sieski.
Mówi jąkaty. Widząc, że nie będzie w stanie pomóc jąkatemu, wpadł na pomysł, że mają jąkatego magazyniera, to pewnie się zrozumieją. Magazynier przyszedł, szybko obsłużył jąkatego i wrócił do swoich zajęć. Sprzedawcy jednak nie dawało spokoju, co chciał ten jąkaty, więc z czystej ciekawości pyta magazyniera.
Ty, a co chciał ten jąkaty?
Sie, sie, sieski.
Odpowiada magazynier. Wsiada babcia o lasce do autobusu. Widząc, że nie ma żadnych wolnych miejsc siedzących, staje koło siedzącego młodzieńca. Widząc, że on nic nie reaguje, zaczyna stukać laską w podłogę.
Babciu, a może byś założyła taką gumkę na tą laskę? To jakbyś stukała, to nie robiłabyś tyle hałasu.
Doradza młodzieniec.
Oj, chłopcze!
Mówi babcia.
Gdyby twój ojciec założył taką gumkę kiedyś, to ja bym dzisiaj miejsce siedzące miała.
Odpowiada babcia.